Hej, witajcie, szesnastego listopada, godzina jedenasta rano. Startuję z wędkowaniem. Dzisiaj fajny dla mnie dzień, ponieważ będę testował nową wędkę przeznaczoną na szczupaki. Dlaczego nowa wędka? Dlatego, że tamta, na którą łowiłem, czyli Okuma Black Rock, po prostu tak jak wszystko co materialne się też zużyła trochę. Zauważyłem, że tracę na niej czucie, wcześniejsze rzeczy, które czułem, czyli zahaczenie jakiegoś glona. Delikatne nawet było wyczuwalne. Zorientowałem się, że no coś jest nie tak, że, że nie czuję, że przynęta też jak pracuje nawet delikatnie. No i przyglądnąłem się lepiej tej wędce i okazało się, że na przelotkach po prostu no już ten materiał jest trochę zmęczony. No nie ma się co dziwić, trzy lata, trzy sezony wędkowania wystarczyły. Dlatego zanim przejdę do opisu nowej wędki, e, chciałbym właśnie pogadać z wami na kilka spraw, ponieważ wydawałoby się po tym zbiorniku, że mam pełny lajcik z rybami i że nic trudnego. Otóż okazuje się, że bo jest to trzeci, trzeci wypad z tą wędką właśnie do testów. No i o to chodzi, że właśnie raz byłem na Starorzeczu na łodzi. Okazało się, że jak zwykle na Starorzeczu w ogóle w rzece nic nie mogłem złowić. E, tak samo tydzień temu byłem tutaj na jeziorze, już sobie myślę, dobra, już nie kombinuję, ja chcę sobie wypróbować tą wędkę, zobaczyć jak ona się sprawdza pod rybami. Przyjechałem tutaj, no i nawet na tym jeziorze, gdzie nawet potrafię złowić osiem ryb w ciągu dnia, okazuje się, że też są dni, gdzie nie idzie nic złowić. Byłem sześć godzin ostatnio w sobotę, a łowiłem sześć godzin, robiłem wszystko co mogłem, złowiłem tylko jednego małego szczupaka. Tak samo wtedy na łodzi byłem około pięciu godzin, też robiłem wszystko co mogłem, złowiłem też tylko jedną małą rybę. Dlatego nie mogę na razie nic powiedzieć o wędce za bardzo. No co prawda już co mogę od razu powiedzieć, to to, że jest bardzo czuła tak samo. Chociaż z C W tutaj poszedłem trochę do góry, bo jest od czternastu do pięćdziesięciu dwóch gram. Ciężar wyrzutowy. Nie, do pięćdziesięciu sześciu. Dlatego, żeby można było trochę cięższymi przynętami też swobodnie e, miotać, a w tej klasie to w ogóle nie przeszkadza w czuciu, e, czy jest jakieś branie, czy nie, bo już próbowałem, to nawet małe glony czuć.
Także z rybami nie jest tak kolorowo, jedynie to jezioro jest naprawdę wyjątkowe jak dla mnie, ponieważ no jest tu tych szczupaków dosyć sporo, a w innych miejscach ojeździłem się bardzo dużo, już wiele kilometrów porobiłem, nawet tak jak wtedy specjalnie sześćdziesiąt kilometrów w jedną stronę jechałem. E, no i co? To już był któryś wypad, tak samo, no nie ma tych ryb aż tyle. Tutaj są, dlatego trzeba szanować ten zbiornik, wypuszczać ryby, chociaż oczywiście nie wszyscy to robią, dlatego zaznaczam ryby i jak ktoś je złowi, to mam nadzieję, że będzie je wypuszczał z powrotem. Dobra, przejdźmy do samej wędki, pokażę Wam, jak ona wygląda. Jest to Sustain od Shimano. Sam sobie wybrałem taką wędkę, wynalazłem na internecie. Wydaje mi się, że może będzie to dobry strzał, ale już wiem, że no bardzo fajnie mi się łowi. Jest tu całkiem inne trzymanie już wędki, to może od razu pokażę tak z ręki. Wędkę trzyma się tak, przeważnie jest do trzymania coś takiego w innych wędkach, a tutaj trzyma się rękę przed kołowrotkiem. Jest to dla mnie bardzo wygodne, dlatego że tak zacząłem właśnie ostatnio też łowić, że po prostu jak już zamknę kołowrotek, no to podbijam ręką <clears throat> przed kołowrotkiem, dlatego mam tu dobry uchwyt, większy niż w innych wędkach. A sama wędka wygląda tak, bardzo fajny taki design ma. O, tam do szczytówki to już. Także cóż, no mam nadzieję, oczywiście jest to X-Fast i tak dalej na, na, na brania właśnie szczur, e, drapieżników. <clears throat> Zobaczymy, jak pracuje, no mam nadzieję, że zobaczymy, jak pracuje pod jakąś większą rybą. Teraz już odkręcam kołowrotek, bardziej jak już zatnę, żeby ryba miała szansę powalczyć, żebym miał trochę większą frajdę z holu i w ogóle, żeby to tak humanitarniej bardziej wyglądało. Może nie wiem. Dobra, koniec gadania, yy, biorę się do łowienia. Okej, do dzieła. A, nowe podkoszulki takie jeszcze są firmowe. Zobaczymy. Marzy mi się konkretne kopnięcie i elektryzujące, elektryzujący hol. Ulala. <laughs> Byle glonik robi mi teraz emocje. Hmm.
Właśnie, powinienem to pokazać. To jest fajny sposób na pozbywanie się glonów teraz na jesień, gdy woda jest zimna. Nie chce się człowiekowi paprać w tych glonach rękami. Biorę, chwytam za ogon gumę, po prostu podszarpuję nią i większość glonów, dziewięćdziesiąt procent spada. Także spoko sprawa, nie trzeba moczyć sobie rąk i brudzić. Jest gicior. Panie siedzi. Coś większego. Cóż za zaskoczenie. Wow. I o to właśnie chodziło. Nie wierzę. Coś fajnego. Ale wędka też fajnie. O, co to jest? Ale mnie zasko... Ulala. Muszę go trochę podciągnąć. Walczy. Jo, co się dzieje? Boję się przełożyć na drugą stronę, że mi spadnie. Ja, co to jest? Panie. Komcyś, komcyś, ło, ło. Komcyś zum dadiś. Chodź tu, kochanie. O nie. O nie. Chodź tu, bo mi uciekniesz. Co się dzieje? Chodź tu. Ciężka bestia. Ja. Jest. Wow. Wow. No nie wyskakuj mi z podbieraka. Koleś. Jaka maszyna. Ja. Stary, to będzie metr chyba. No skakuj tu z, z powrotem. Nie bój się, nic ci nie zrobię. Że se krzywdę zrobisz. Ja. Uhu.
Ale może do zbrójka już połamana, wszystko chyba połamane. A nie, jest. No, bo mi uciekniesz. Okej. Teraz tak, o, to by się przydało. Halo? Vielleicht das ist neuer Rekord, meine. Ja, vielleicht das ist ein Meter lang.
Mhm.
Aber
Aber kann man essen, gell, Hecht auch?
ja, kann man essen, aber so große Fisch, das schmeckt besser, aber das ist nicht gut kaputt machen große Fische, weißt du?
Schmeckt nicht mehr, ne?
Ne. Ah, auch zweiundneunzig vielleicht. Taka maszynka, dziewięćdziesiąt dwa centymetry. Piękna sztuka. Niezła walka. Kannst du machen mir noch Bild bitte?
Ja, ja.
Dort ist Handy. Maxi, geh auf Seite. Hm. Hm. Gut. Und jetzt muss ich, mache ich noch nur eine Operation. Kannst du noch ein bisschen halten? Okej, rybka zaznaczona. Tutaj będzie miała literkę A. Będę ją teraz wypuszczał.
No, rybka już odpłynęła. E, ludzie mi trochę pomogli tutaj przy całej akcji. Spoko, już myślałem, że to będzie metr. Ale walka była spoko, fajna sprawa. Nawet nie sądziłem na początku, że... Ale tak z zaskoczenia mnie wzięła po prostu ta ryba. No nie wiedziałem, co się dzieje po prostu. Fajnie wszystko pozaznaczałem ją, nadajnik założony. Wierzyłem w tą przynętę, jak ją kupowałem, wiedziałem, że coś z tego może być. A miałem nadzieję, że na to właśnie coś weźmie. I co jest ciekawe, jest to od Kongera taka ryb, rybka fajna. Tą dziewięćdziesiątkę właśnie, no dwójkę ciężko ją mi zaliczyć, nie wiadomo jak, bo tak raz wychodziło dziewięćdziesiąt trzy, raz dziewięćdziesiąt jeden. Okej, niech będzie nawet dziewięćdziesiąt jeden. I co jest ciekawe, ta ryba w ogóle nie ugryzła tej przynęty, ona po prostu tą przynętę uderzyła pyskiem, tak jak przy ściąganiu haczyka było zresztą widać, w ogóle przynęta nie była w pysku, tylko była tu wbita w szczękę od spodu. Także fart, że się nie wypięła w ogóle ta ryba. Okej, ja będę już kończył na dzisiaj. Jak widać, test wędki w końcu udało się przeprowadzić. Co prawda na trzy razy, no ale tak to z tymi rybami jak widać jest. Jeden wyjazd bardzo poważny, jedna mała tylko ryba. Drugi wyjazd tu nam jezioro też był poważny, też mała tylko ryba. Dzisiaj trzeci wyjazd, trzecia próba. No i taka niespodzianka. Mega sprawa. Naprawdę nie mogę się już doczekać, aż oglądnę to jeszcze raz w domu. Dlatego, że to branie tej ryby było tak króciutkie, to było mniej niż sekunda nawet na moją reakcję. Także jak widać, wędka jest mega, przekazuje po prostu to, co się dzieje pod wodą na mojej ręce. Poczułem to bardzo dobrze, chociaż to nie było typowe branie, po prostu ta ryba uderzyła pyskiem tą przynętę. Także to pokazuje właśnie, jaka jest sytuacja w wodzie. To, że ryby nie biorą, nie znaczy, że one nawet nie pływają koło tej przynęty. One mogą śledzić tą przynętę nawet i tak dalej, ale po prostu są na tyle czujne, że nie atakują jak oszalałe w tym momencie. Dlatego nie wiem właśnie, jak to będzie z tymi rybami już w tym roku, czy po prostu tak to będzie już wyglądało, że będą bardzo sporadyczne brania, dużo wyjazdów bez ryby. No nie wiem, zależy od zbiornika.
No ale będę to sprawdzał. No mam nadzieję, że jeszcze się to trochę zmieni, że jeszcze jak będę przyjeżdżał, to po prostu będą te brania, no bo dzisiaj w zasadzie oprócz tej jednej ryby, no to było tylko jedno branie. Także strasznie się cieszę, że aż w taki sposób udało mi się przeprowadzić test tej wędki. Wiem, że będą fajne przygody z tym kijem. Jest na co liczyć. Trzyma mi się go bardzo fajnie. Pełna kontrola nad rybą była. Nawet nie spodziewałem się, że aż taka duża ta ryba jest, ale była naprawdę kawał cielska. Yy, chyba no wagę powinienem wozić już ze sobą, bo chciałbym zmierzy-, zważyć, ile taka ryba waży. Ale to po prostu może następnym razem. O, rybka się spławiła. Ale nie będę już rzucał. Jadę do domu. Dzisiaj mecz. Trzeba się trochę przygotować, wiadomo, nie jakiś mega ważny mecz, ale reprezentacja to reprezentacja. Także dzięki za oglądanie. Pamiętajcie o lajkach, komentarzu jakimś. Nawet możecie mnie zdisować, ale ważne, żeby coś tam zostało po was, dlatego żeby inni też mogli to zobaczyć. Także jeździcie na ryby, pomimo tego, że czasami nie biorą. Przyjdzie czas, że w końcu wam coś weźmie. Tak jak ja już od dłuższego czasu też nie złowiłem nic dużego, a dzisiaj na nowej wędce po raz trzeci w tym sezonie ponad dziewięćdziesiąt centymetrów. Peace. Trzymajcie się, hej.
Pa, Jessica. Trzymaj się, do następnego. Ciao.